Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na analizę pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest środa, 22 kwietnia 2020 roku. Kontynuować naszą analizę będziemy oczywiście na interwale dziennym, na którym oczywiście już wcześniej przeprowadzaliśmy analizy, gdyż ostatnio na rynku Bitcoina nie dzieje się aż tak dużo, żeby można było wykonywać tą analizę na innych przedziałach czasowych, ale możemy jednak kilka istotnych co najmniej informacji wyciągnąć z obecnej sytuacji rynkowej na Bitcoinie. Przede wszystkim musimy zauważyć to, że nasz scenariusz główny, czyli scenariusz dotyczący możliwych potencjalnych spadków na Bitcoinie, o ile oczywiście poziom 61% zniesienia Fibonacciego, który jest zlokalizowany na 31 286, nie zostanie ponownie naruszony wyraźnie, to cały czas jest on oczywiście ważny, tak? Czyli ten scenariusz, który zaznaczyłem tutaj taką strzałką, tylko symbolicznie na tym rynku, jest nadal ważny, nadal się realizuje, aczkolwiek zajmuje to nieco więcej czasu niż w przypadku chociażby realizowania się takiego rodzaju scenariusza spadkowego. Chociaż jeżeli mielibyśmy wyciągnąć jakąś paralelę dotyczącą obecnej sytuacji i do tej sytuacji, która była już wcześniej, no to zobaczcie, że tutaj również przez jakiś czas była tego rodzaju konsolidacja horyzontalna, zanim <laughs> rynek dosyć znacząco oczywiście spadł. Także być może teraz ten odcinek tutaj konsolidacyjny to jest właśnie ten odcinek chociażby, który można porównać do odcinka właśnie w przeszłości zlokalizowanego właśnie między 41 tysięcy, a tutaj jest prawdopodobnie tak 37 tysięcy złotych. To jest mniej więcej połowa lutego oczywiście tego roku. Także sytuacja jest nadal oczywiście rozwojowa. No, nie ma tutaj specjalnie jeszcze żadnych widocznych spadków, natomiast no, cały czas widzimy jednak tą słabość strony popytowej w momencie, kiedy podchodzi ona w pobliże właśnie poziomu 31 286. Cały czas jednak niedźwiedzie spychają tą cenę niżej, jak tylko zobaczą, że jest okazja do tego, żeby zająć jakieś pozycje na sprzedaż powyżej poziomu 30 tysięcy złotych. Oczywiście teraz, żeby przyspieszyć te spadki, przydałoby się wybić kolejne dołki, to znaczy wybić tutaj ten dołek z 20 kwietnia, to jest 28 620, później wybić ten dołek po tej świeczce wzrostowej zielonej, to jest 27 201, no i oczywiście w tym momencie droga do tego starego, dobrego, znanego poziomu 24 712, 25 421 jest otwarta. Oczywiście już wychodząc nieco nieco naprzód i jeżeli by ten ostatni poziom, ta strefa w zasadzie została no, w wyraźny sposób przebita, no to w tym momencie, <clears throat> przepraszam, no to w tym momencie mamy oczywiście możliwość dalszych spadków w kierunku poziomu 19 016 zł. Ale najpierw oczywiście tutaj musi się rozegrać wyjście z tej sytuacji, z tego impasu w zasadzie konsolidacyjnego, jaki obserwujemy na Bitcoinie. Z drugiej strony scenariusz oczywiście dla byków jest taki, że no najważniejszy poziom 61% zostanie przełamany. Następnie co robimy? Mamy test 33 233. To jest ten ostatni poziom oporu technicznego. Jeżeli byłoby dobre momentum wzrostowe i byki zamierzały oczywiście zwiększyć swoją kontrolę nad rynkiem, to następny poziom jest na 35 407, a po tym poziomie w zasadzie to już tylko i wyłącznie idziemy na ostatnie szczyty z połowy lutego. Także to jest scenariusz dla byków. Nadal jest faworyzowany scenariusz spadkowy z tego powodu, że za plecami mamy właśnie te ostatnie spadki do trzyletnich minimów na Bitcoinie, więc tutaj jednak tak długo, dopóki nie będzie wybity tutaj ten poziom szczytu, tak, czyli 41 tysięcy, powiedzmy 470 i ta strefa tutaj zaznaczona tym różowym prostokątem nie jest wyraźnie wybita, tak długo faworyzowany jednak cały czas będzie oczywiście scenariusz spadkowy, gdyż trend no oczywiście tutaj jest kontynuowany, tak? Cały czas jest ten trend spadkowy kontynuowany, nawet jeżeli weźmiemy sobie, oddalimy wykres, tak, weźmiemy sobie tutaj większą perspektywę, no to jak widzicie tutaj praktycznie na 14 tysięcy, 15 026 zł, to był ostatni poziom długoterminowy. Następny poziom jest oczywiście po jego wybiciu na 11 937 i to jest dołek z dnia 15 grudnia 2018 roku. Ok, czyli taka jest perspektywa. To już jest w no, znacznie większym terminie niż na pewno ostatnie kilka dni, chociaż wiecie, jak to jest na rynkach, nie warto w ogóle mówić na pewno, jeżeli chodzi o rynki, a tym bardziej o rynki i kryptowalut, szczególnie w obecnej sytuacji makroekonomicznej, gospodarczej, która oczywiście jest rozgrywana na światowych rynkach również. Także z mojej strony to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie analizy i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.